Cześć, z tej strony Kushi, z góry przepraszam za późną godzinę tej publikacji, ale wrzucam ten film w tej samej minucie, kiedy Niantic upublicznia te informacje. Zacznijmy od najciekawszych informacji, żeby nie owijać w bawełnę. Sylveon w Pokémon Go i jak go zdobyć i więcej w tym odcinku Pokémon Go, także oglądajcie. Otóż słuchajcie, za kilka dni zaczyna się event Luminous Legends Y, o którym dobrze wiemy. Zaraz sobie podsumujemy, co będzie w tym evencie, ale w tym momencie Niantic upublicznia kolejne informacje, dodatkowe informacje na temat tego eventu i będę sobie odrobinkę tutaj podpowiadał, bo mam wiadomość napisaną od Nianticu. Event Luminous Legends Y, event Pokémonów mrocznych i ten event jest powiązany z zespołem R. Tak jest, zespół R atakuje i ma to swoje konsekwencje oczywiście w świecie Pokémon Go. Do tego przejdziemy zaraz. O co chodzi? O to, że nowe Pokémony będą mogły być Shadow w walkach z zespołem R, plus będzie można sobie teamkować Frustration, plus będzie coś takiego jak wielokrotne walki z zespołem R. Nie wiem, jak to nazwać inaczej po polsku. Wchodzisz w walkę, a tam nie jeden grunt, tylko na przykład dwóch albo trzech. Oprócz tego będzie debiut podczas tego eventu nowej ewolucji z szóstej generacji Sylveona, ale ten Pokémon pojawi się w drugiej części eventu Luminous Legends Y, tak samo jak zaraz będzie druga część eventu X, o której też Wam zaraz opowiem, to będzie też druga część eventu Y. Każdy z tych wielkich eventów jest dwuczęściowy. Także pierwsza część eventu Luminous Legends Y to jest ta, o której już wiemy i ona jest między osiemnastym a dwudziestym piątym maja i podczas tego eventu Yveltal będzie na rajdach, to już wiedzieliśmy, ok. Pancham będzie wykluwał się z jajek dwunastokilometrowych. Mroczne Pokemony będzie można spotkać częściej na dziko i to jest kluczowe, jeśli chcemy zrobić ewolucję Panchama w Pangoro. O tym też za chwilę Wam opowiem więcej. Jeśli przegapiłeś jakieś Pokemony z części X, czyli Swirlix, Spritzee albo Gumi, to nie martw się, dalej będą się pojawiać podczas eventu Y na dziko te Pokemony. I będzie czasowy research związany z zespołem R, podczas którego otrzymasz spotkania z takimi mrocznymi Pokemonami jak galariański Zigzagoon na przykład. Obstagoon jest ciekawy na P V P, jak ktoś się tym interesuje, także warto nie przegapić. Z jajek siedmiokilometrowych podczas eventu Y będą wykluwać się Alolański Rattata, Alolański Miał, Alolański Grimer, Sneasel, Poochyena, Stunky i Purrloin. Szczerze, <laughs> do niczego. Te wyklucia z jajek siódemek, nie wykluwajcie ich podczas tego eventu. I podczas aktualnego eventu X też nie wykluwajcie, bo w jajkach jest Gible, a jak dobrze wiemy, o czym zaraz więcej opowiem, następny Community Day to będzie Community Day na Gibla. I tutaj mam swoje pięć groszy do wtrącenia, ale o tym za chwilę może więcej, bo po kolei wszystko róbmy. I podczas tego eventu możesz użyć Charge T M-ki, żeby S T M-kować sobie Frustration na Shadow Pokemonie. Czemu to jest ważne? Przypominam, albo nowym graczom, albo tym, którzy zapominają o tym zawsze, zazwyczaj nie, nie da się S T M-kować ataku Frustration z Shadow Pokemona. Czyli on zostaje z tym atakiem, który jest do niczego i ewentualnie możemy mu odblokować drugi atak za Stardust i cukierki, ale dużo lepiej jest po prostu mu S T M-kować to. Natomiast można S T M-kować Frustration na jakikolwiek inny atak tylko podczas eventów związanych z zespołem R i to będzie ten event. A czemu chcę mieć Shadow Pokemony? No bo one zdają dwadzieścia procent więcej obrażeń, także warto mieć Shadow Pokemony aktualnie. Tak wygląda Po prostu mechanika gry Pokemon Go. Oprócz tego będziesz razem z innymi trenerami musiał pokonywać członków zespołu R, żeby odblokować drugą część eventu. I tutaj od piętnastego maja do dwudziestego trzeciego maja musicie pokonać dwadzieścia pięć milionów członków zespołów R, żeby od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego maja odblokować następujące bonusy. I to jest ta wyczekiwana druga część eventu, o której nie wiedzieliśmy aż do teraz, czyli przez te sześć dni, jeśli zrealizujemy ten cel walki z zespołem R, będzie potrójny exp załapanie, Shiny galeriański Zigzagoon odblokowany w grze i galeriański Zigzagoon będzie pojawiał się na gw-, na rajdach jednogwiazdkowych do końca eventu. I niezależnie od tego, czy odblokujemy te nagrody, czy nie, i tak druga część eventu od dwudziestego piątego maja do trzydziestego pierwszego będzie wyglądać następująco. Sylveon pojawi się w Pokemon Go po raz pierwszy w historii tej gry i będziesz mógł ewoluować Eevee'ego w Sylveona, jeśli zdobędziesz dużo serduszek, kiedy jest twoim buddy. I co tutaj dokładnie to oznacza? Czy musisz dobić z nim ultra najwyższy poziom przyjaźni, czy wystarczy, że w jeden dzień na przykład dużo serduszek z nim zrobisz, dasz mu pofina, dobijesz dziesięć serduszek na raz i to wystarczy? Zobaczymy w praktyce. Ale oczywiście swojego pierwszego Sylveona będzie można też zrobić przy pomocy sztuczki z nazywaniem Pokemona. To jest imię, które trzeba będzie wpisać, żeby otrzymać Sylveona. E, ale takiej sztuczki można użyć tylko raz, pamiętajcie o tym. Eevee, Ralts, Spritzee, Swirlix i inne będą pojawiać się częściej na dziko. Z jajek siódemek będą lecieć Eevee, Cleffa, Igglybuff, Togepi, Azurill, Spritzee i Swirlix. Dalej beznadziejnie moim zdaniem. Na rajdy trzygwiazdkowe wejdą Eeveelucje, takie jak Vaporeon, Jolteon, Flareon, Espeon czy Umbreon. Ekskluzywne questy dadzą wam spotkania z Eevee i Eeveelucjami. Ekskluzywne questy z airmappingu dadzą wam Poffiny. I ten fragment sprawia, że ja myślę, że właśnie ta ewolucja no, może mieć coś wspólnego albo z Poffinem, albo z podekscytowaniem swojego buddy Pokemona. Także tak jak widzimy, nie tylko aktualny event X będzie miał swoją drugą część, ale również event Y też będzie miał swoją drugą część i znowu będzie ten potrójny exp załapanie, co jest świetne, no bo przypominam, Excellent, Lucky Egg i masz siedem tysięcy expa za złapanie Pokemona. Natomiast teraz już wiemy, że już odblokowaliśmy tą drugą <laughs> część eventu X, czyli aktualnie jest event X i od jedenastego maja, czyli od jutra do siedemnastego maja do dwudziestej te trzy bonusy, które żeśmy odblokowali, będą w grze, bo żeśmy zrobili te pięćset milionów złapań baśniowych Pokemonów, potrójny exp załapanie i pamiętajcie, że to będzie również podczas Community Day'a na Swablu. Idealnie po prostu. Shiny Galeriańska Ponyta, także jeśli od jutra, od dziesiątej rano otworzycie Research Breakthrough, to już ta, ta galeriańska Ponyta, która będzie w Breakthrough, może trafić się Shiny. Oprócz tego od jutra pojawia się Pancham na rajdach, e, czyli wcześniej, zanim zaczyna się jeszcze event Y, to już odblokowaliśmy Panchama, można sobie na niego rajdować, ale szczerze mówiąc, czy warto marnować raid passy? Tego nie wiem. Natomiast Pancham będzie ewoluował w pewien Bardzo konkretny, charakterystyczny sposób. Ale o tych sposobach ewolucji opowiem zaraz, bo pojawiło się kilka nowych Pokémonów w grze, które ewoluują w charakterystyczny sposób, także chcę to omówić dzisiaj, ale przejdźmy najpierw do tematu Gibla, ponieważ Niantic ogłosił, ja to upubliczniłem na wszystkich moich mediach, jakich tylko mogłem, że będzie Community na Gibla. Nie zrobiłem wtedy osobnego filmu o tej informacji, no bo nie mogłem, leżałem w łóżku po zabiegu, ale myślę, że na ten moment każdy już wie o tym, że będzie ten Community Day na Gibla, spodziewany bonus trzy razy exp załapanie i również ludzie się spodziewają, że w ten sam dzień pojawi się Mega Garchomp w grze, a Mega Garchomp ma potężne statystyki ataku, także to będzie prawdopodobnie najlepszy Community Day w historii tej gry od wielu, wielu lat. Tutaj jedyna kontrowersja, jaka tak naprawdę pojawiła się a propos tego eventu, jest taka, że część ludzi nie chce, żeby był taki event, bo oni zdobyli Gibla albo z rajdów, albo z jajek, gdzie był po prostu bardzo rzadki ten Shiny Gible. I trochę jest to chamskie też, że Niantic najpierw tak podpuszcza ludzi, żeby o, wydawajcie pieniądze na raid passy, na jajka, to może traficie tego mega rzadkiego Shiny, a potem daje wam go <laughs> wszystkim i tak za darmo. Zwłaszcza, że zauważcie, że ile? Tydzień temu zaczął się event, gdzie dali do jajek siedmiokilometrowych, dalej ten event trwa. Dali do siódemek podczas aktualnego eventu Gibla i ja osobiście znam kilka osób, które zaczęły masowo wykluwać te jajka, żeby trafić Shiny Gibla. I dopiero po paru dniach, po około tygodniu, kiedy już kupa ludzi wydała kupę kasy na inkubatory w tym evencie, powiedzieli, że i tak za niecały miesiąc będzie event Community Day na Gibla. Także jeszcze próbowali ostatnie wycisnąć, ostatnie grosze jeszcze z ludzi, póki jeszcze mieli możliwość, takie jest moje zdanie. Także tutaj troszkę minus ode mnie dla Nianticu za takie zachowanie. A teraz infografika, która pokazuje nam, jak ewoluować poszczególne nowe Pokemony. I to wszystko zostało sprawdzone na podstawie kodu gry. Jakiś czas temu już. Ta infografika jest autorstwa G czterdzieści siedem X na Instagramie. I póki co to wszystko się sprawdziło, także podejrzewam, że te kolejne Pokemony też to się wszystko sprawdzi. I tutaj widzimy, że żeby ewoluować Swirlixa w Slurpuffa, trzeba wydać pięćdziesiąt candy i nakarmić buddy tego Swirlixa jako buddy dwudziestoma pięcioma malinkami. Żeby ewoluować Spritzee w Aromatisse trzeba mieć pięćdziesiąt candy i użyć Incensa. Żeby ewoluować Sliggoo w Goodra trzeba mieć sto candy i odpalić Rainy Lura lub poczekać, aż będzie deszczowa pogoda. Natomiast tutaj uwaga, uwaga, żeby ewoluować Panchama w Pangoro. To nie jest oficjalna informacja od Nianticu, to jest wzięte z kodu gry, że trzeba będzie mieć pięćdziesiąt candy i złapać trzydzieści dwa mroczne Pokemony. Domyślam się, że mając tego Panchama na buddy i wtedy będzie doliczać się łapanie mrocznych Pokemonów, aż dojdziemy do trzydziestu dwóch i wtedy można ewoluować w Pangoro. E, oprócz tego sposób ewolucji tych poków również znalazł się w kodzie gry i Amaura tutaj ewolucja w nocy, pięćdziesiąt candy, Tyrant ewolucja w ciągu dnia, pięćdziesiąt candy, Inkay, trzymaj swój telefon do góry nogami.
pięćdziesiąt candy. To jest najśmieszniejsza, najciekawsza ewolucja. Jestem ciekaw, czy rzeczywiście to tak wejdzie do gry, jak jest w kodzie gry. Telefony mają żyroskop, także gra wie, kiedy trzymasz telefon do góry nogami, a właśnie cała, cała taka charakterystyczna rzecz na temat Malamara jest taka, że on jest właśnie takim odwrotnym Pokemonem, tak? On jest taką meduzą do góry nogami. Także to są spodziewane sposoby ewolucji tych Pokemonów, natomiast to są spodziewane nowe, mroczne Pokemony. I tutaj również podaję, że to nie jest oficjalna informacja od Nianticu, natomiast te Pokemony znaleziono już jakiś dobry tydzień temu lub dalej w kodzie gry jako nowe, mroczne Pokemony, także podejrzewam, że część z tych Pokemonów lub nawet wszystkie to będą właśnie te, które pojawią się na evencie Y jako nowe Shadow. I teraz, moi drodzy, mamy jeszcze jedno obwieszczenie w tym odcinku. To obwieszczenie jakby częściowo nas nie dotyczy, ale częściowo dotyczy, także powiem i tak. Będzie event specjalny. Jest sponsorowany przez następujące firmy: Verizon w Stanach Zjednoczonych, seven eleven w Meksyku, Yoshinoya w Japonii. I to będzie specjalny weekend Pokémon Go. Odbędzie się dwudziestego dziewiątego i trzydziestego maja, czyli to jest sobota i niedziela. I dla tych ludzi, którzy będą mieli zaproszenie od tych firm w swoich krajach, będą respić się poczki. Mało ciekawe, większość, ale Unowny będą się respić w tym evencie. Jeśli jesteś klientem Verizon, to będziesz miał Unknowna V, znaczy się V. Jeśli klientem seven eleven, to Unknowna S. Jeśli klientem Yoshinoya, to Unknowna Y. No my oczywiście nie jesteśmy klientami tych firm, nie jesteśmy w tych krajach. Może ktoś z Was ma jakiegoś znajomego, który jest w tym kraju i Wam da kod do tego wydarzenia. Byłoby fajnie, bo osoby, które będą brać w tym udział, otrzymają na przykład limitowany czasowo research, który da Ci Eevee, Spritzee, Swirlixa i Dino. Ten research da Ci również Expa, Stardusta, Incensa, Starpiece'a, Lucky Egga, Candy do Spritzee i, i Candy do Swirlixa, zwiększoną szansę na Lucky Pokemona podczas trade'ów, zwiększoną szansę na Lucky Frienda podczas interakcji z friendami, podwójny exp za łapanie Pokemonów i ekskluzywny medal. Myślę, że ten medal dla wielu graczy to jest najbardziej pożądana rzecz z całego tego eventu. I nawet jeśli nie zostajesz zaproszony na ten event, to wszyscy trenerzy na całym świecie będą mieli następujące bonusy. Będziesz mógł otwierać podwójną ilość giftów w tych dniach i zasięg trade'ów zostanie zwiększony do czterdziestu kilometrów. Także to jest ta część tego eventu, która dotyczy nas w Polsce. Niestety tylko zwiększone gifty i zwiększony zasięg trade'ów, em, od dwudziestego ósmego do trzydziestego pierwszego maja. Także zapowiada się mega fajny lato w Pokémon Go. Zostawcie koniecznie łapę w górę, żeby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby osób. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić ważnych informacji z Pokémon Go. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się. Na razie, cześć.